Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o izolacji betonowej podłogi w prywatnym domu. To temat, który często pojawia się w dyskusjach o remontach i budowie domów, dlatego postanowiłem stworzyć ten film, aby pomóc Wam w zrozumieniu tego procesu. Podłogi betonowe są popularne w budownictwie ze względu na swoją trwałość, odporność na wilgoć i łatwość w utrzymaniu. Jednak beton jest materiałem o dużej przewodności cieplnej, co oznacza, że łatwo przepuszcza ciepło. W zimie betonowa podłoga może być bardzo zimna, a w lecie może się nagrzewać, co wpływa na komfort mieszkania. Dlatego izolacja betonowej podłogi jest tak ważna. Izolacja podłogi betonowej w prywatnym domu może być przeprowadzona na wiele sposobów. Najpopularniejsze metody to izolacja pianka z tworzywa sztucznego. Pianka z tworzywa sztucznego jest lekkim i łatwym w montażu materiałem, który zapewnia dobra izolację termiczna. Jest dostępna w różnych grubościach, co pozwala na dopasowanie do indywidualnych potrzeb. Izolacja polistyrenem ekstrudowanym. Polistyren ekstrudowany jest bardziej odporny na wilgoć niż pianka z tworzywa sztucznego, co czyni go idealnym rozwiązaniem do izolacji podłog w pomieszczeniach o podwyższonej wilgotności. Izolacja płynem Akterm. Płynna izolacja cieplna Akterm jest stosowana w miejscach trudno dostępnych, gdzie tradycyjne materiały izolacyjne nie sprawdzają się. Jest to rozwiązanie ekologiczne i łatwe w aplikacji. Izolacja spienionym polietylenem. Spieniony polietylen jest materiałem elastycznym, który dobrze dopasowuje się do nierówności podłoża. Jest stosowany głównie do izolacji podłog w pomieszczeniach o dużym natężeniu ruchu. Wybór odpowiedniego rodzaju izolacji zależy od kilku czynników, takich jak rodzaj podłogi. Jeśli podłoga jest drewniana, można zastosować izolację z pianki z tworzywa sztucznego lub polistyrenu ekstrudowanego. Jeśli podłoga jest betonowa, można zastosować izolację z pianki z tworzywa sztucznego, polistyrenu ekstrudowanego lub spienionego polietylenu. Budżet. Izolacja z pianki z tworzywa sztucznego jest najtańszym rozwiązaniem, a izolacja z polistyrenu ekstrudowanego jest droższa. Poziom wilgotności. W pomieszczeniach o podwyższonej wilgotności, takich jak łazienka, należy zastosować izolację odporna na wilgoć, NP. Polistyren ekstrudowany. Pamiętaj, że izolacja podłogi betonowej jest inwestycja, która zwróci się w postaci niższych rachunków za ogrzewanie i większego komfortu mieszkania. Pianka z tworzywa sztucznego jest jednym z najpopularniejszych materiałów izolacyjnych. Jest lekka, łatwa w montażu i zapewnia dobra izolację termiczna. Pianka z tworzywa sztucznego jest dostępna w różnych grubościach, co pozwala na dopasowanie do indywidualnych potrzeb. Polistyren ekstrudowany jest bardziej odporny na wilgoć niż pianka z tworzywa sztucznego.
Jest to idealne rozwiązanie do izolacji podłog w pomieszczeniach o podwyższonej wilgotności, takich jak łazienka. Polistyren ekstrudowany jest również bardziej odporny na nacisk, co czyni go idealnym rozwiązaniem do izolacji podłog w pomieszczeniach o dużym natężeniu ruchu. Płynna izolacja cieplna Acterm jest stosowana w miejscach trudno dostępnych, gdzie tradycyjne materiały izolacyjne nie sprawdzają się. Jest to rozwiązanie ekologiczne i łatwe w aplikacji. Płynna izolacja cieplna Acterm jest idealnym rozwiązaniem do izolacji podłog w pomieszczeniach o nieregularnych kształtach. Spieniony polietylen jest materiałem elastycznym, który dobrze dopasowuje się do nierówności podłoża. Jest stosowany głównie do izolacji podłog w pomieszczeniach o dużym natężeniu ruchu. Spieniony polietylen jest również odporny na wilgoć, co czyni go idealnym rozwiązaniem do izolacji podłog w pomieszczeniach o podwyższonej wilgotności. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam w zrozumieniu procesu izolacji betonowej podłogi w prywatnym domu. Pamiętajcie, że izolacja podłogi jest inwestycja, która zwróci się w postaci niższych rachunków za ogrzewanie i większego komfortu mieszkania. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o izolacji betonowej podłogi w prywatnym domu. To temat, który często pojawia się w kontekście remontu lub budowy domu, a odpowiednie ocieplenie podłogi ma kluczowe znaczenie dla komfortu i oszczędności energii. Istnieje wiele różnych materiałów izolacyjnych, które można zastosować do izolacji betonowej podłogi. Najpopularniejsze z nich to fibrolit, to materiał izolacyjny wykonany z włókien drzewnych i cementu. Jest on lekki, łatwy w obróbce i ma dobre właściwości izolacyjne. Fibrolit jest również odporny na wilgoć i ogień. Wełna mineralna to materiał izolacyjny wykonany z włókien mineralnych, takich jak szkło, kamień lub skała wulkaniczna. Wełna mineralna jest również lekka, łatwa w obróbce i ma dobre właściwości izolacyjne. Jest ona również odporna na wilgoć i ogień. Keramzyt to materiał izolacyjny wykonany z wypalanej gliny. Keramzyt jest lekki, łatwy w obróbce i ma dobre właściwości izolacyjne. Jest on również odporny na wilgoć i ogień. Wermikulit to materiał izolacyjny wykonany z minerału o tej samej nazwie. Wermikulit jest lekki, łatwy w obróbce i ma dobre właściwości izolacyjne. Jest on również odporny na wilgoć i ogień. Wybór odpowiedniego materiału izolacyjnego zależy od wielu czynników, takich jak budżet, rodzaj podłogi, warunki klimatyczne i indywidualne potrzeby. Teraz przejdźmy do konkretów i dowiedzmy się, jak zaizolować betonowa podłogę w prywatnym domu własnymi rękami. Istnieją dwa główne sposoby izolacji betonowej podłogi. Izolacja z izolatorem stałym to najpopularniejszy sposób izolacji betonowej podłogi. Polega on na ułożeniu warstwy materiału izolacyjnego na betonowej płycie.
Materiał izolacyjny może być przymocowany do betonu za pomocą kleju, kołków lub innych metod. Rozmieszczenie izolacji płynnej to mniej popularny sposób izolacji betonowej podłogi, ale może być bardziej efektywny w niektórych przypadkach. Polega on na nałożeniu na betonowa płytę specjalnej pianki lub innego materiału izolacyjnego w postaci płynnej. Izolacja z izolatorem stałym jest łatwiejsza w wykonaniu i bardziej popularna, dlatego skupimy się na niej w tym filmie. Pierwszym krokiem jest przygotowanie podłoża. Betonowa płyta powinna być czysta, sucha i równa. Jeśli na płycie znajdują się nierówności, należy je usunąć za pomocą szpachli lub innych narzędzi. Następnie należy ułożyć warstwę izolacji. Materiał izolacyjny należy ułożyć na betonowej płycie, a następnie przymocować do niej za pomocą kleju, kołków lub innych metod. Ważne jest, aby ułożyć materiał izolacyjny w sposób ciągły, bez przerw i szczelin. Po ułożeniu warstwy izolacji należy je zabezpieczyć przed wilgocia. Można to zrobić za pomocą folii paroizolacyjnej lub innych materiałów. Izolacja betonowej podłogi jest ważnym elementem remontu lub budowy domu. Odpowiednie ocieplenie podłogi zapewni komfort i oszczędność energii. Pamiętaj, że wybór odpowiedniego materiału izolacyjnego i prawidłowe wykonanie izolacji są kluczowe dla uzyskania najlepszych rezultatów. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw komentarz pod filmem. Do zobaczenia w następnym filmie.